Aloha! Zapraszam na trening, który wzmocni Twoje ciało i poprawi jędrność pośladków. Zacznij od marszu, unosząc wysoko kolana. Pracuj ramionami. Trzymaj napięty brzuch i mocno maszeruj. Świetnie. Przyspieszamy trochę. Zacznij skip A, unosząc wysoko kolana. Wystaw dłonie przed siebie, żeby uderzać kolanami o nie. Wtedy będzie Ci łatwiej. Jeszcze raz przejdź do marszu. Unoś wysoko kolana, tym razem łącząc łokieć z kolanem. Jeszcze raz skip A, wysoko unoś kolana. Rewelacja. Tak, rozgrzewamy się. Pracują nogi, pośladki i całe ciało. Przejdź do marszu. Łokieć, kolano. Doskonale. Szykuj się, bo jeszcze raz zrobimy skip A, wysokie unoszenie kolan teraz. Rewelacja. Naprawdę idzie Ci świetnie. Jeszcze chwilę odpocznij, unosząc wysoko kolana w marszu. Teraz wykonaj półprzysiad, stopy i kolana razem. Wystaw nogę w tył, jednocześnie przesuń rękę nogi zgiętej w przód, a drugą dłoń ustaw pod pachą. Powtarzaj raz wystawiając jedną nogę do tyłu, raz drugą. Trzymaj napięty brzuch, wyprostowany tułów i nogę, którą odstawiasz do tyłu, staraj się skierować pod kątem 45 stopni i ustawić zewnętrzną krawędź na podłożu. Mocno przesuwaj jedną pięścią po całym ramieniu, drugą pięść chowaj pod pachę. Niżej biodra. O to chodzi, żeby pracowały uda i pośladki. Cały czas jesteśmy w pozycji niskiej. Wystawiaj dłoń do przodu, jedną chowaj pod pachę. Jeszcze niżej, nie unoś bioder. Poczuj, jak pieką uda. Jeszcze kilka powtórzeń. Dasz radę do końca. Mocny cios. Świetnie. Jeszcze. Nisko biodra. Nie unoś się. Opuść biodra jak najniżej i pomału wyjdź do góry. Chwilę rozluźnij nogi. Wykonaj marsz, dotykając łokieć łokciem do kolana. Świetnie, kolejne ćwiczenie. Zrób wypad w bok i podnosząc się unieś wyprostowaną nogę. Znowu odstaw nogę do wypadu i unieś drugą nogę. To ćwiczenie świetnie zaangażuje pośladki i rozciągnie mięśnie przywodziciele.
Staraj się utrzymać równowagę, stabilizację. Unoś nogę jak najwyżej, trzymając napięty brzuch. Wysoko. Spójrzcie w ekran i zobaczcie, jak pięknie pan sobie wypływa na słupie. Ważne, żeby być aktywnym na co dzień i robić to, co lubimy najbardziej. Nie zapominając o tym, że aktywność to bardzo ważny element naszego życia i naszego dobrego samopoczucia. Jeszcze chwila. Unoś nogę i wypad ze zgięciem kolana. Świetnie. Przejdź do marszu, chwilę odpocznij. Idzie ci naprawdę rewelacyjnie. Odwracam się bokiem, żeby zrobić podpór na wyprostowanych ramionach. Pozycja deski. Ciało w jednej linii. Zacznij unosić wyprostowane nogi do góry. Utrzymuj miednicę nieruchomą, brzuch napięty i zrób pompkę na wąskich ramionach. Jeszcze raz wykonaj pompkę, trzymając łokcie blisko tułowia i 4 wznosy nogi. Raz, 2, 3, 4 i przed nami pompka. Zejdź klatką piersiową jak najniżej, unieś się i 4 wznosy nogi. Nie unoś bioder, trzymaj cały czas ciało w jednej linii. I zrób pompkę. W tym ćwiczeniu pięknie pracuje całe ciało, brzuch, pośladki, tricepsy, klatka piersiowa. Jedno z fajniejszych ćwiczeń na całą sylwetkę. Zejdź nisko. 4 powtórzenia i pompka. Tak jest, o to chodzi. Jeszcze chwila, wytrzymaj, bądź ze mną. Pięknie pracują mięśnie, tak. Wiem, że to czujesz. Na tym polega trening. I wysoko. Raz. Noga do góry. Wyprostowana. Napnij pośladek, poczuj pośladek. Zejdź nisko klatką piersiową. Unieś tułów do góry, unosząc głowę jak najwyżej. Teraz przejdź, przenosząc biodra jak najwyżej. Głowę schowaj między ramiona. Podskocz, zbliż stopy do rąk. Zrób skłon, rolując kręgosłup, podnieś się do góry. Wykonaj kilka krążeń barkami w tył. Świetnie, mamy trening za sobą. Było rewelacyjnie. Zapraszam do kolejnych ćwiczeń.